Myślisz, że futbol to tylko piękne bramki i uśmiech? Jak ta? To się grubo mylisz. Na boiskach obok geniuszy takich jak Ronaldo czy Messi istnieli też zawodnicy o zupełnie innej reputacji. Rzeźników, brutali, twardzieli, których przeciwnicy zapamiętywali na długo. Jeden z nich zobaczył w swojej karierze rekordowe czterdzieści sześć czerwonych kartek, drugi trzydzieści, a jeszcze inny nagrał prawie dwugodzinny film, w którym z dumą opowiada, jak niszczył karierę swoim rywalom. Przed wami najwięksi brutale w historii futbolu. Partnerem odcinka jest zondacrypto, jedna z największych giełd kryptowalut w Europie, na której w prosty sposób możesz kupować i sprzedawać wirtualne pieniądze. Z kodem czar dziesięć otrzymasz dziesięć dolarów w cyfrowej walucie na start. Nie musisz wpłacać ani złotówki. Wystarczy, że zarejestrujesz się z moim kodem i możesz spokojnie sprawdzić, jak to wszystko działa. zondacrypto jest sponsorem wielu piłkarskich klubów, jak Raków Częstochowa czy włoska Atalanta. Więcej informacji znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu. I pamiętaj o użyciu kodu czar dziesięć. Zaczynam od wysokiego, postawnego obrońcy z Lecce, Marco Materazziego. Piłkarza, który nie miał wybitnej techniki, ale nadrabiał wszystko ambicją, siłą, sprytem i brudnymi zagrywkami, takimi, które przechodzą do historii, jak ta z finału mundialu w dwa tysiące szóstym roku, kiedy doprowadził Zizou do eksplozji furii, zakończonej słynnym uderzeniem głową.
Saying some more. Ale urwał!
Materazzi pochodzi z biednego południa Włoch, gdzie od najmłodszych lat uczono go, że żeby coś osiągnąć, trzeba gryźć trawę i kopać rywali. Karierę zaczynał w niższych ligach, potem trafił do Evertonu i już tam, w tylko jednym sezonie, pokazał, z kim mają do czynienia. W dwudziestu siedmiu meczach wyleciał z boiska aż trzy razy, mierzył sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry, biegał po boisku jak prowokator z misją, uwielbiał psychologiczną grę z rywalami, cięty język, złośliwe uwagi, ciągłe szturchnięcia. Jego specjalnością było wyprowadzanie przeciwnika z równowagi i czerpał z tego dziką satysfakcję. W całej karierze obejrzał szesnaście czerwonych kartek i aż sto piętnaście żółtych. Nie grał czysto, grał skutecznie. Był niezrównoważony Włoch, teraz czas na bestię z Brazylii, Felipe Melo. Piłkarz, który wyszedł z trudnych warunków i zawsze grał z gigantyczną, wręcz niebezpieczną pasją. Mówił wprost, futbol to walka, a ja jestem gotów złamać komuś nogi. I nie, to nie była metafora. Jego lista brutalnych zagrań ciągnie się jak akt oskarżenia. Najbardziej pamiętny? Ćwierćfinał Mistrzostw Świata dwa tysiące dziesiątego. Melo bezczelnie nadepnął Robbena, jakby chciał zostawić ślad nie tylko na ciele, ale i w psychice. Dostał wtedy zasłużone czerwo, a Brazylia odpadła z mundialu. Mimo jego zachowania, Felipe był bohaterem dla swoich kibiców, ale dla przeciwników koszmarem. Grał w Juventusie, Interze, Galatasaray, wszędzie tam, gdzie ceniono twardych piłkarzy, a jego kompilacja fauli spokojnie mogłaby trwać kilka godzin. We Włoszech i w Turcji nazywano go po prostu rzeźnikiem w korkach.
A on sam w wywiadach powtarzał, że reputacja go w ogóle nie obchodzi. Ważne, że rywale woleli go omijać szerokim łukiem. Patrząc na jego brutalne wejścia, wcale się nie dziwię. Ale jeśli myślicie, że Felipe Melo to absolutny rzeźnik, to poczekajcie. Przed wami król czerwieni. Liczby kolejnego piłkarza są po prostu szokujące. Gerardo Bedoya, kolumbijski pomocnik o twarzy i mentalności wojownika. Kolumbia w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych miała wielu twardych graczy, ale Bedoya był jak wyjęty z zupełnie innej ligi. Ligi, w której piłka schodziła na drugi plan. Grał w Millonarios, grał w Racingu Club w Argentynie i gdziekolwiek się pojawił, zostawiał po sobie jedno: strach i trzeszczące kości. Miał wybuchowy temperament, a jego własne słowa mówią wszystko. W ferworze walki nie potrafię pohamować emocji i po prostu wjeżdżam. Najbardziej pamiętne było brutalne uderzenie łokciem w twarz Johnny'ego Ramireza. Patrzcie sami.
Se va a levantar Bedoya y mete.
Nie wyglądało to jak faul, to wyglądało jak cios M M A, wymierzony z premedytacją. Czerwo i wyleciał, ale go to kompletnie nie ruszało. Bedoya nie znał półśrodków, boisko traktował jak pole bitwy, a rywali jak przeszkody do zniszczenia. Wślizgi na pełnej szybkości, łokcie gotowe jak broń, kolana wysoko uniesione. Co najdziwniejsze, był całkiem niezłym piłkarzem. Kadrowicz Kolumbii, zdobywca Copa America dwa tysiące jeden, ale to nie medale zdefiniowały jego karierę. To zrobił jeden szokujący rekord. Gerardo Bedoya wyleciał z boiska aż czterdzieści sześć razy. Absolutny rekord świata, który do dziś nie został pobity. Nawet Sergio Ramos, legenda twardej gry, patrząc na te liczby, może tylko pokiwać głową z uznaniem. No po prostu szajbus. Skoro padło jego nazwisko wcześniej, czas na najbardziej bezwzględnego defensora dwudziestego pierwszego wieku. Sergio Ramos, żywa legenda. Były kapitan Realu Madryt, pięciokrotny mistrz Hiszpanii, czterokrotny zdobywca Ligi Mistrzów. Ale za tymi trofeami kryje się coś więcej. Ramos to nie tylko lider, to boiskowy drapieżnik, który nigdy nie cofał nogi. Urodzony w Andaluzji, z gorącym temperamentem we krwi. Od najmłodszych lat grał z pasją, która często balansowała na granicy furii. Jeśli trzeba było zgasić rywala, zdominować, zastraszyć, Ramos robił to bez mrugnięcia okiem. Luis Suarez zaczynał swoje teatralne popisy, Ramos błyskawicznie pomagał mu wstać z murawy. A finał Ligi Mistrzów dwa tysiące osiemnaście? Mohamed Salah po prostu biegł z piłką, ale był największym zagrożeniem królewskich. I wtedy Ramos zastosował swój chwyt zapaśniczy.
Me extraña.
Efekt? Zwichnięte ramię Egipcjanina. Koniec meczu i łzy. I finalna wygrana Realu. I chociaż cały świat oglądał ten moment w zwolnionym tempie, Ramos nie dostał nawet żółtej kartki. I Real sięgnął po Ligę Mistrzów. Jego starcia z Leo Messim w El Clasico to już osobna kategoria bitew. Filmy z jego wejściami mają miliony wyświetleń.
Brutalne, bezpardonowe, ale często piekielnie skuteczne. I właśnie dlatego to nie Pepe, a Ramos zapracował sobie na tytuł najbardziej bezwzględnego defensora swoich czasów. Hiszpan zgarnął aż trzydzieści czerwonych i aż dwieście czterdzieści dziewięć żółtych kartek w karierze. Średnio co trzeci mecz kończył z kartką. Mówiłem o Ramosie. To czas na jego partnera w zbrodni, Pepe. Pewnie go uwielbiacie. I co ciekawe, to naprawdę nie on był najgorszy z tego duetu. Portugalczyk, który urodził się w Brazylii, spełnił swoje marzenie o wielkiej piłce, idąc do Europy. Najpierw F C Porto, potem Real Madryt. Ale styl gry, który wykształcił w dzieciństwie, został z nim na zawsze. Waleczność granicząca z agresją. Cenią mnie za to, że na boisku jestem nieustraszony. Niektórzy myślą, że gram brutalnie. Ja po prostu jestem pewny siebie. Problem w tym, że ta pewność siebie czasami, a nawet często, wymykała się spod kontroli, a w Realu szybko pokazał, że nie boi się przekraczać granic. Najbardziej wstrząsający moment? Rok dwa tysiące dziewiąty. Real gra z Getafe. Pepe stracił panowanie nad sobą. Kopał rywala leżącego na ziemi jak wściekły. Jakby odłączył się od rzeczywistości. Z furią w oczach. Dostał wtedy dziesięć meczów zawieszenia i łatkę boiskowego psychopaty. Czy wy to widzicie? Czerwona kartka była formalnością. Na mundialu dwa tysiące czternastym kolejny wybryk. Uderzył głową Thomasa Müllera. Już po gwizdku. Czerwona kartka była tylko formalnością. I mimo tych wybryków, tu pewnie się zdziwicie, ale statystyki Pepe wcale nie są aż tak drastyczne. W całej karierze zobaczył tylko siedem czerwonych kartek i sto osiemdziesiąt sześć żółtych. Dla kibiców, zwłaszcza Barcelony, był uosobieniem boiskowego szaleńcy. W duecie z Sergio Ramosem tworzyli parę idealną. Kolejny na liście jest człowiek, który jest nazywany rzeźnikiem z Bilbao. I to wcale nie bez powodu. Zaraz zobaczycie. Sam Diego Armando Maradona przyznał, że nienawidził tego człowieka z całego serca. Ale musimy się cofnąć teraz o ponad trzydzieści lat. Do brutalnych lat dziewięćdziesiątych. Andoni Goicoechea, baskijski stoper, który całą swoją karierę spędził w kraju Basków. Baskowie słyną z twardego charakteru, ale Andoni był jego ekstremalnym przypadkiem. W tamtych latach Athletic Bilbao prowadził trener Javier Clemente, wyznawca reguły albo my, albo oni. Twardość, pressing, walka do ostatniej kropli krwi. A Andoni był jego ulubieńcem. Człowiek od zadań specjalnych, od kasowania największych gwiazd, czasem dosłownie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Athletic mierzył się z odwiecznym wrogiem, Barceloną. Na boisku młody Diego Maradona, już wtedy światowa gwiazda. Prowadzi piłkę z typową dla siebie gracją i nagle ciach! Andoni wjeżdża w niego dwoma wyprostowanymi nogami. Brutalne wejście, łamie mu kostkę, poważnie uszkadza więzadła. Maradona wyjeżdża z boiska na noszach, a jego kariera wisi na włosku. W Katalonii okrzyknięto Baskijczyka wrogiem publicznym numer jeden.
Dostał zawieszenie na dziesięć meczów. I teraz uwaga, Goikoetxea przechowuje buty, w których skosił boskiego Diego. Jak trofeum, jakby to był jego największy sukces. I to nie był jednorazowy wybryk. Rok wcześniej brutalnie sfaulował Bernda Schustera, również gracza Barcelony, odświeżając jego kontuzję i ściągając go na długą rehabilitację. Andoni pojawiał się tam, gdzie był ból. Co ciekawe, nie dostał wielu kartek, ale to nie statystyki czyniły go potworem. To były jego skutki fauli, które kończyły się kontuzjami. Goikoetxea był bezlitosny, ale Vinnie Jones zrobił z brutalności styl życia. Zaczynał w szalonej pacy Wimbledonu, gdzie ostre wejścia były codziennością. Potem grał w Leeds, Chelsea i w kadrze Walii. Jego znak rozpoznawczy? Faule, które bolały od samego patrzenia. Już na początku kariery zasłynął ściśnięciem Paula Gascoigne'a za strefę intymną. Domyślacie się, o co chodzi. Natomiast w finale F A Cup tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem wślizgiem skosił pomocnika Liverpoolu.
Here's McMahon. Oh, Vinnie Jones caught him.
A rekord? Faul po tylko pięciu sekundach gry. W całej karierze zobaczył dwanaście czerwonych kartek i ponad sto żółtych. Ale największe kontrowersje spowodowało wideo Soccer's Hard Man, w którym Jones chwali się brutalnością w futbolu. To był zlepek jego akcji. Angielska federacja ukarała go za ten film, który teraz widzicie. Dostał pół roku zawieszenia i dwadzieścia tysięcy funtów kary. Napisz w komentarzu, jakiego piłkarza najbardziej nie lubisz. Ja osobiście Axela Witsela po tym faulu na Wasilewskim. I kliknij po kolejny materiał. Obiecuję, nie pożałujesz.